Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami dwudziesty dziewiąty materiał z gry Earn to Die dwa. Przed nami ostatnia misja w grze, ostatnia misja, ostatni level misji i ostatnie pięć misji naszym ostatnim tutaj hydrotrakiem, mining truckiem. Jest to przedostatni odcinek z całej serii, bo jeszcze będzie jeden odcinek, tak jak mówiłem na społeczności, poświęcony właśnie temu trybowi, temu trybowi freeride i podczas tego trybu będę jakby moją opinię wystawiał po prostu do tej, do, dotyczącą tej gry. Ale na razie czas skończyć mm, kampanię misji, tak to nazwijmy. Mamy naszym tutaj autkiem zniszczyć dziesięć beczek. No dobra, to mamy tutaj nasze oporne autko. Jedna beczka już jest zniszczona. Będą chyba te duże zombiaki też. Aha. Pojedziemy sobie dołem. Okej, kolejna beczka. Kolejna beczka na górze. Kolejna beczka. Czwarta już. Tam coś będzie jak nic. Nie było nic, dobra. Dobra, jest beczka. Tam była kolejna szósta beczka. Dobra. Tam coś będzie jeszcze jak nic. Wiedziesz tu? Wiedziesz. Pięknie. Dobra. Słuchajcie, ja muszę sprawdzić to, czy tam nic nie ma. Nie ma nic raczej. Fikołka jeszcze zrobiłem. Okej, dwa, dwie tutaj były. Ja tutaj ufam, że na dole coś będzie. Nie gadaj, że to koniec już. Nie! Tam coś będzie na stówę, jak nic. Musiało tam coś być, ale to jest końcówka. Czyli ominąłem dwie beczki. Kurde, dobra, próbujemy jeszcze raz. Dobra, zaufamy górze tym razem.
O, proszę bardzo, jest tu kolejna beczka. Tam była na górze. No to tak jak wam mówiłem, nie? Aha, i straciłem boosta. No to świetnie po prostu wam powiem, świetnie. Kolejna. No, po prostu jeszcze raz. Jeszcze raz. Ale strasznie łatwo jest, żeby nam ten boost odpadł, nie? Dawaj. Dobra. No kurde, no. Najgorzej. Czekajcie. Nie, ja się nie poddam. No po prostu, no nie. Nie no, jedna beczka tam jest, więc wiem, że tam jest beczka. Beczka śmiechu. Dobra, bo jeszcze mi coś odpadnie znowu zaraz. On będzie chyba dłuższy odcinek. Wydaje mi się, że to takie proste aż nie będzie. Dobra. Tak. Dobra, udało się, na szczęście. Jedź, no. Dobra, gdzieś tam beczka z... Oho, oho. To nieźle. O, kolejna. Czekajcie, tam coś będzie. Tam coś będzie jak... Dobra, bo jeszcze boosta zmarnuje mi boost, zaraz to spadnie, no i będzie po ptokach. Dobra, jest kolejny. No to jest dopiero połowa, nie? Kurde, mam nadzieję, że tam jakieś nie ominąłem. Nie, bo mi od zaraz ten bus odpadnie, no nie, i mi już nie mam w ogóle tego. O, mamy to, dobra, <laughs> udało się. Udało się. Um, Okej, musimy dziewięćset pięćdziesiąt stóp przejechać w trakcie boosta. No to tego nie lubię. Bo to zwykle się nie udaje. Czekajcie, spróbujmy zrobić tak jak wcześniej. Czyli jadę sobie tam gdzieś na górę. Teraz tędy. No właśnie, <laughs> no właśnie wam powiem. Tak to właśnie wygląda.
No. Nawet by mi się to udało, wam powiem, bo tam się zatrzymałem na chwilę. To by, to by miało rację bytu. Dobra, jest! Udało się za drugim razem, dobra, pięknie. Czy tam za trzecim, nieważne. Zmiażdż dwieście zombiaków, no to główna oś Earn to Die tutaj. Ciekawe jaka punktacja za jednego dużego zombiaka. <laughs> No dobra, musimy sto dwadzieścia osiem osobnych zombie zmiażdżyć. Damy radę, proste. Bo tu jakby ominąć zombiaków nie jest trudno. Poczekam na ciebie oczywiście. Powiem, że bardzo chcesz być uczestnikiem tego wyzwania, że tak biegniesz za mną. No już, już czekam na ciebie przecież, nie musisz mnie tak gonić. Dobra. Boję się, że może mi tych celów zabraknąć zaraz. No spoko, jeszcze siedemnaście. Dobra. Jeszcze pięć, no proszę, żeby oni tu byli. jeden, dwa, trzy, cztery. Tu będzie ostatni, jak nic. Nie. Jak to tam nie było zombiaków żadnych? Jeden mi został, no jak to tak... Jeżeli twórcy tej gry tak to wyliczyli, to ja się chamsko teraz czuję, naprawdę. Tak to po prostu wyliczyli, że te zombiaki po prostu tak się respią, że naprawdę jeden, dwóch i nagle można, wiecie, pod koniec się zczaić, że wiecie, że sto dziewiętnaście, nie no jed-, jednego mogliby wepchać, kurczę. A tak myślałem, że już dużo, wiecie, zniszczyłem, że nie uda mi się żadnego ominąć.
Nie mam boosta niestety już. Tam była grupka duża, może uda mi się tam wjechać jeszcze. No nie, no nie mam boosta, jak ja mam tam wjechać niby. Dobra. Dobra, niech on sobie tam podejdzie, ja poczekam na niego. Nie, no nie, no po prostu no nie wierzę. No zaklinowałem się, nie mam boosta przecież. Kurwa mać. Dobra, jeszcze raz. Wybaczcie mi, że jest taka cisza, ale się muszę skupić, żeby wiecie, każdego zombiaka tutaj dopaść. Myślałem, że to będzie takie proste, że tych zombiaków będzie na tyle dużo, że uda mi się to zrobić. Ale teraz to muszę zrobić ze skupieniem. A to jest tak naprawdę ostatnia rzecz, mam sto procent gry, bo ten freeride to jest tak, tak naprawdę zbędny tam. No poczekam sobie na niego, nie? Żeby po prostu, wiecie, zaliczyło mi. Też nie wiem jak z tymi tam, no właśnie. Cofnę się. Bo tam jest ich po prostu więcej, no ale gra mi nie pozwoli oczywiście. No i boosta straciłem, jak to możliwe, że boosta straciłem, no? Niby opancerzony samochód, a takie gówno. Dobra, poczekam aż oni sobie tu zejdą. Bo mi ich też będzie jakby naliczać, nie? No jeszcze ten. Dobra, jeszcze trzydzieści pięć, a to prawie połowa, dobra.
Jest, udało się, dobra. Udało się. Zrób podwójnego backflipa, no dobra. Damy radę. Znajdzie się jak, jakąś wyskocznię, to będzie, nie? Na przykład tutaj. No widzicie, tutaj by się udało to zrobić. O, widzicie. No dużo jest takich wyskoczni. No tam najbardziej by mi się udało. Ale poczekajcie, restart. I spróbujemy... O. Jak tu było to... O, o, no właśnie, nie? Było takie jedno miejsce tutaj, tylko że... I w sumie tam dałbym radę, nie? Tylko muszę sobie najpierw wyczaić, gdzie takie miejsce jest. To chyba to było, nie? Tak mi się wydaje. O, tutaj. No właśnie. Gdzie to miejsce było, kurde. No i straciłem boosta, no i tyle właśnie, nie? Tak to wygląda.
Już mnie wkurza ta gra, wam powiem, naprawdę, już mnie denerwuje, denerwuje ta gra, mam jej dość. Dobra, powiem wam, że jest takie jedno miejsce do wykonania tego, to się znajduje przy końcówce. Wybaczcie mi za te cięcia tutaj, ale po prostu dużo muszę od komputera odchodzić. Tak nie w porę tą nagrywkę zrobię. O, tutaj. No właśnie, to będzie tutaj tylko z boostem uda, uda mi się tylko to tutaj zrobić dopiero. Ale się jąkać zacząłem już, co? No, muszę tu po prostu dojechać z boostem. Tak, żeby go nie stracić też, nie? To przy okazji będę szukał gigantycznych zombiaków. Tam był jeden po środku. Wszystko mogę stracić, tylko nie boosta. Tu był drugi, dobra. Tu w tym tunelu. Trzeci będzie. Tam chyba na górze był jeden, tak mi się wydawało. Kątem oka. O, jest tu jeden. To może gdzieś tu przy końcówce będzie kolejny, no to wiadomo, to będzie już koniec, bo tam cztery wymagało tylko. Czy tam gdzieś wcześniej musiał być jeszcze jeden w takim razie. Bo tutaj nie ma. No. Dobra, to mamy to. A spatrzcie. Jest! Udało mi się, dobra. I teraz, moi drodzy, ostatnie wyzwanie w grze. Zmiażdż czterech gigantycznych zombiaków. Wydaje mi się, że wiem, gdzie one są. Tutaj na pewno pamiętam, środkiem trzeba było jechać. I się już jednego znajdzie. Tutaj, o, dokładnie, na dole był. Kolejny był tu, jak się gdzieś zjeżdżało z dołu. On zwisał. Gdzieś tutaj musi być. O, tędy będzie, tutaj. Pamiętam. On tu będzie zwisał dokładnie, drugi. I tu gdzieś na górze musi być trzeci. Tak mi się wydaje. Tu gdzieś górą.
Tu gdzieś? Nie! O, jest! Mówiłem dokładnie, że tu będzie. Czyli został ostatni. Ten ostatni był gdzieś tutaj. Jak jechałem. Jest! Mamy to! Ukończ pięćdziesiąt wyzwań. Mam sto procent osiągnięć na Steamie. Missions mode complete. Congratulations, you have complete all fifty missions. Moi drodzy, udało nam się ukończyć Earn to Die, kampanię główną, no i kampanię misji. Mam nadzieję, że wam się podobało, ale jednak to nie koniec, bo chciałbym jeszcze nagrać freeride. No już w freeride się wypowiem nieco więcej, co, jakie moje wrażenia i tak dalej z tej gierki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i pa pa.